Efektywniejsze jest podniesienie zawartości wapnia. Czyli mówiąc krótko, stosowanie gipsu nawozowego, który nie spowoduje zmiany podniesienia pH, natomiast spowoduje zwiększenie dostępnych, z naszego punktu widzenia nierozpuszczalnych, ale w biologii gleby są to dostępne jony wapnia, czyli zrobi się nam lepszy układ pomiędzy wapniem a magnezem w glebie.
I tutaj faktycznie wiele też takich badań, które ja widziałem, pokazuje, jak bardzo ważny jest stosunek tych kationów faktycznie, prawda? Gdyby, żeby ten przedział te 65-70% dla wapnia, około 10-12% dla magnezu, około 5-6% dla potasu.
Nawet do 20. W wypadku
To pewnie zależy od gleby jeszcze, od typu gleby, prawda?
gleb bardziej piaszczystych, jednak ten magnez powinien iść nawet w kierunku 20.
Mhm. Ale jest on bardzo istotny, żeby sobie to powyliczać i zobaczyć, jakie będzie wykorzystanie, bo czasami możemy mieć sytuację taką, że mamy pierwiastków niby dużo, niby ponad stan czasami względem potrzeb roślin, a jeżeli sobie spojrzymy na kationówkę tak zwaną, czy właśnie na stosunek między nimi, to się okazuje, że ten stosunek jest zaburzony i też wtedy ta gleba inaczej pracuje i rośliny też zupełnie inaczej się zachowują.
Tutaj są możliwe zupełnie takie, powiedziałbym, paradoksalne sytuacje, gdzie rośliny, które będą tkwiły w glebie, w której jest za dużo magnezu, ona jest przemagnezowana, będą cierpiały niedostatkiem magnezu, ponieważ w takiej zlanej, ściśniętej glebie, która po prostu jest bardzo twarda, spoista, nie rozwijają się korzenie włośnikowe, tylko korzenie przewodzące, czyli szczerze mówiąc, roślina nie będzie miała jak pobrać tego magnezu, w którym tkwi korzeniami, ponieważ nie rozwinie korzeni włośnikowych w zaklajstrowanej, wzbitej glebie.
Panie Jerzy, ja mam taki pomysł, żebyśmy przy okazji konferencji może na kationówce też się skupili trochę mocniej, więc rozwiniemy ten temat na pewno też w lutym na konferencjach, jak w ogóle ją liczyć, jak w to wszystko jeszcze wliczyć kwasowość hydrolityczną, która jest bardzo istotna, która nam pokazuje, ile mamy też wodoru, prawda, w glebie i to też jest istotne, żeby sobie później ten potencjał wyliczyć.
Pozostałych, tak. Oczywiście.
Ale przejdźmy teraz dalej, bo też widzowie, którzy są dzisiaj z nami tutaj w sali w Kinie Muza, piszą pytania, tych pytań jest całkiem sporo i dużo odwołuje się także do poplonów, do międzyplonów i chociażby nie tylko żywych części roślin, ale takich już bardzo zdrewniałych, typu chociażby różne ścinki.
Oczywiście.